Hej, cześć, siemaneczko, jestem Wojtek i witam was w kolejnym odcinku Dishonored dwa. W poprzednim odcinku ee, w sumie nie wiem, co się wydarzyło, bo mam długą przerwę teraz. Eee, no i co, no nie przedłużając, wchodzimy z kajuty swojej i, i idziemy dalej.
Biorąc pod uwagę jego wiek, Sokołow trzyma się lepiej, niż bym się spodziewała.
Dobrze, że wciąż jesteś z nami. Dziękuję, że pomagasz Antonowi.
Nie tylko Sokołow szybko wraca do zdrowia. Ja też będę mogła wkrótce odejść. Jest wiele do zrobienia. Oczywiście, jeśli nikt nie obali Duke'a, wszystkie moje wysiłki tutaj nic nie znaczą.
Pracuję nad tym. Uwierz, poświęcam Duke'owi całą swą uwagę.
Najważniejsi przywódcy Karnaki nie są bez wad, to na pewno. Gdy jednak sprawa z Duke'iem będzie załatwiona i upłynie czas przewrotu, ci, którzy pozostaną, mogą doprowadzić tu do zmian. Pamiętaj o tym, gdy będziesz zaglądać w twarze pozostałych popleczników Duke'a.
Zrobię co w mojej mocy, Aleksandrio.
Tradycyjnie coś podpieprzymy, jeżeli ktoś, ona coś tu ma. Kolejna notatka, możecie sobie przeczytać. Tu kolejna, doktor Hypatio. Dobra, idziemy tę stronę do Sokołowa. A na razie to schowam miecz.
Jindosh chciał, żebym pomógł mu rozwiązać skomplikowany problem. Pozwoliłoby mu to na produkcję mechanicznych żołnierzy za ułamek obecnego kosztu. Sprytny człowiek.
Nie dość sprytny. O co chodzi takim ludziom?
Może to niespokojny umysł i puste serce. Jindosh załatwiłby mnie, gdybym tylko mu się znudził. Doceniam to, że Corvo uwolnił mnie z tego strasznego miejsca.
Szukałam cię, Antonie. Znalazłabym cię.
Wiedziałem, że będziesz próbować, Megan. Dawało mi to siłę, gdy byłem u Jindosha.
Tak czy inaczej, jesteś tutaj. Cieszę się.
Corvo.
O, cesarski obrońca wstał. Ciężka noc? Może za bardzo się przyzwyczaiłeś do gęsiego pierza?
Usiądź, jeśli chcesz porozmawiać.
Antonie, gdy tu dotarłeś, ledwie byłeś w stanie mówić, ale minęły już trzy dni.
Torturowali go. Ma całe ciało w siniakach.
Delilah przejęła tron i schwytała Emily. Antonie, kiedyś zamknięty w klatce pytałeś, czy zdołamy cię zabić. Potrzebuję cię takiego jak wtedy.
Corvo, ona ma rację.
Potrafię zmusić elektryczność do przemieszczenia się z jednej części pokoju w drugą, ale Delilah jest dla mnie niepojęta. Kiedy przybyłem na Serkonos, chciałem zostawić wszystko za sobą, ale gdy zaczęły się zamachy, nie mogłem ich zignorować. Gdy Megan i ja połączyliśmy morderstwa z osobą Duke'a, było już za późno. Zmora korony przyszła też po mnie. Pozwolili mi żyć ze względu na moją wiedzę, więc wiele zobaczyłem. Jindosha często odwiedzała Brianna Ashworth.
Kustoszka w cesarskim konserwatorium.
Tak, Ashworth jest niebezpieczna, równie zafascynowana okultyzmem co Delilah. Najwyraźniej pracuje nad urządzeniem zwanym Orakulum.
Skrywa więcej niż możecie przypuszczać.
Jeśli Ashworth jest jedną z powierniczek Delilah, muszę ją wyeliminować. Kto wie, jak planuje wykorzystać to urządzenie.
Nie, o, tu możemy coś przeczytać jednak. Myślałem, że tutaj coś będziemy mogli, ale wszystko już chyba odczytaliśmy.
O, osobom postronnym wstęp wzbroniony. Ciekawe, co się dzieje wewnątrz cesarskiego konserwatorium. Niekompetencja Duke'a? Czy może coś bardziej podejrzanego? Najkrótsza droga do cesarskiego konserwatorium wiedzie chyba przez ogrody Syrii.
Widzę, jakiś dziennik mamy. To chyba tyle z tego tutaj. E, tego całego pokoju. To czekajcie, tutaj szklanka była. Dobra, to idzie, idziemy na dwór. Czy idziemy na dwór? E, idziemy na zewnątrz. Tu nic nie ma. O, tu, co, tu jest jeszcze notatka. Taka, znaczy nawet nie wiem, jak to nazwać. Eee, ten, tej Megan. Sterownia.
Dobra, schodzimy na dół. Co jest? Czy tu nikogo nie ma? Ło.
Skorzystamy z łódki. Nie chcę podpływać groźną wręgą bliżej niż to konieczne. Mała przystań jest w ogrodach Syrii, blisko konserwatorium. Dalej nie mogę cię zabrać. Ruszamy?
Tak, w drogę.
O, muszę wam powiedzieć, że lekko się przestraszyłem. Już myślałem, że sami popłyniemy, tak szczerze. No ale... Musimy mieć jakiegoś pilota. Osobę kierującą. Jeszcze przed nami dosyć sporo, ponieważ jeszcze przed nami jest Duke Bell i to właśnie ta typiara. Brainy Ashworth, możemy przeczytać. Oczywiście zrobię to bezkrwawo. Policzę się z nią. Na ulicach to zobaczę, zależy jak to będzie szło. A na razie to tak, niech będzie. Kurde, wiecie co wam powiem, że szczerze mogłem kupić ulepszenia do kuszy w poprzednim odcinku. No ale już zająłem się tym czarnym rynkiem, także no luj. Yy, mogę też zrobić tak, że w ogóle nie ulepszę kuszy, ale kuszę ulepszona dużo daje.
Przed cesarskim konserwatorium stacjonuje najwyższa straż. W środku możesz spodziewać się wszystkiego. Ashworth zadaje się z różnymi ludźmi. To oni będą zagrożeniem.
Chcę kiedyś dowiedzieć się, jak poznałaś Ashworth.
Wiem, że chcesz. Uwierz mi, Ashworth jest ważna dla Delilah. A skoro o tym mowa, można spróbować wykorzystać kongregację Wszechludzi do usunięcia Ashworth z gry. Okazuje się, że wicerewident w Karnace przygląda się Ashworth z ukrytej placówki nieopodal cesarskiego konserwatorium. Zajrzyj tam, jeśli szukasz innych możliwości. Pamiętaj, jeśli Ashworth wciąż pracuje z Delilą, stanowi śmiertelne zagrożenie.
Dobrze, Megan. Do zobaczenia.
Wszystko to jest najlepsze.
Tyle, ile będzie trzeba. Odbieramy tralki i trzpienie z serkonoskiego drewna umbrowego.
Myślałem, że stary Duke zakazał eksportu drewna umbrowego, by chronić drzewa.
Nie śledzę wszystkich dekretów. Moja klientka remontuje altankę i chce dodać południowego klimatu.
Nie rozumiem czegoś takiego. Jak pojechałem do Dunwall, kupiłem sobie popielniczkę z muszli skorupnika, żeby przypominała mi dobre czasy. Ale po co kupować drewno z kraju, w którym się nigdy nie było?
Lady Szursza ma pieniądze, więc dostanie takie drewno, jakie chce.
Gdzie chwilę jestem ciekaw, ile, ile mam tych eliksirów. Tylko kurde, znowu zapomniałem, jak to się sprawdza. Kurde. Się jakoś tak sprawdzało? Nie, nie wiem w sumie. Albo są muczki? Nie, tutaj są muczki, to raczej nie. Dobra, miesza o to. Cóż no, zająłem się niby tak, ponieważ będą mi tu przeszkadzać zaraz, a chciałem tu splądrować. Widziałem typa na górze właśnie.
Ma dziś pani szczęśliwy dzień. Oto spotyka pani osobiście piratkę Betty. Musi pani zapłacić, jeśli życie pani miłe.
Och nie, proszę! Nic nie mam! Jestem tylko biedną pokojówką!
Widzę, że słyszała pani historię o piratce Betty. O tych strasznych rzeczach, jakie robiła głupcom, którzy nie zechcieli oddać jej jakiegoś świecidełka czy sakiewki.
Miej litość! Nie rób mi krzywdy!
Może na początek odetnę ci nos?
Na pomoc! Proszę, pomocy!
A może wypiszę nożem swoje imię na twoim Zrobię z ciebie ruchomą reklamę.
Pomocy! Morderczyni!
Dobra, nikt nie przychodzi. Co za banda tchórzy. Później spróbujemy jeszcze raz.
Załatwić. Mało mam tych bełtów.
Ech, pieką mnie oczy. Co? Kto otworzył te drzwi? Może to po prostu wiatr. Słuchaj, nie wiem, co ci jest, ale lepiej idź do lekarza.
Nie wyszło tak, jak ja chciałem, ale no trudno, no. Czekaj, bo ci gdzieś chyba uciekli, czy, czy coś się z nimi stało? Dobra, miesza, miesza o nich. Z czasem się znajdą, jak to mówi. Dobra, idziemy do czarnego rynku teraz.
Prze- przepraszam, zamknięte. No dobrze, otwarte, ale proszę się pośpieszyć. Witam w sklepie. Wiesz, jest taka sprawa, że pewna ważna dla mnie osoba miała siedzieć w biurze z widokiem na cesarskie konserwatorium. Możesz tam przy okazji zajrzeć? Sam bym to zrobił, ale pozamykali ulicę. Wynagrodzę ci jakoś stracony czas.
Pomyślę nad tym.
Widzisz coś dla siebie? Witam ponownie. Proszę się nie śpieszyć.
Co się tu dzieje?
Dobra, ulepszę wszystkie te e, kusze.
Rzućmy okiem.
Całą ulepszę, w sensie bełty.
Mam jakieś plany ulepszeń do twojego sprzętu. Doskonały. Nie mam wątpliwości, że to udany zakup. Mniemam, że nie muszę pakować. Ech.
Bywa na każdy etap z czarnym rynkiem można go ograć, także runy nie kupuję.
Do zobaczenia. Proszę na siebie.
Przyjdziemy po nim później, najwyżej. Zobaczmy, co tam mamy dalej. Hmm, czy muszę to zaznaczyć?
Halo? Jest tam kto?
To, o.
Nie zmuszaj mnie do przeszukania całego terenu. Nie mam na to czasu. Jeśli myślisz, że teraz moja kolej, to się grubo mylisz. Czas umiera!
No to teraz tylko ty Nie powinien.
Niestety to miało wyglądać inaczej, no dobra, luj z nimi. Dobra, może, może dojdziemy na górę, będzie zarąbiście.
Jest tam to?
To mogło być cokolwiek.
Na zakazy!
Inaczej to zaplanowałem. No dobra, trudno. Shit! Mój, mój bełt z usypiający.
Brianna
Muszę się dostać z powrotem do Dunwall.
kustosz cesarskiego konserwatorium.
Nie widziałam dzieci od dwóch lat.
Przez pewien czas sądziłem, że ma jakieś powiązania z karnackimi kultystami. Dzieje się coś, czego nie rozumiem. Twarzą kongregacji są rewidenci, ale siostry z zakonu wyroczni są równie ważne.
Mam nadzieję, że przyjmą moją prośbę o przeniesienie. Muszę się dostać do jakiejś innej dzielnicy.
Mówiąc najprościej, podejrzewam, że spotkało je coś złego. Zmienił się nieco rodzaj przepowiedni. Widzę małe, lecz niepokojące odchylenia od tradycji. Jednak jeśli wypowiem tę wątpliwość publicznie, wrogowie z kongregacji oskarżą mnie o herezję.
Ależ to było paskudne.
Czy to możliwe, by Ashworth wpłynęła na zakon wyroczni?
Niemożliwe, żeby to były błękitnoszczęki oślucy. Prędzej skorupniki.
A więc wicerewident Bern sądzi, że Ashworth utrudnia życie zakonowi wyroczni. Jeśli to prawda, mamy kolejny powód do jej zlikwidowania.
Przepraszam, że się nie odzywam, ale próbuję się tu skupić.
Kim ja jestem? Czuję się jak pończocha bez nogi. Jak nikt. Jak ktoś gorszy niż nikt.
To na pewno nic takiego. Ktoś usłyszał szczekanie psa albo coś. Oczywiście, że wszyscy są pełni napięcia.
Wypchnięto cię w okrutny świat. Nie masz nikogo poza kilkoma sojusznikami.
W tym odcinku dziękuję wam za oglądanie i do następnego.